Siema, muszę jechać po nowy nabytek. Znaczy, Boże Święty, po nowy nabytek. Chopa przyprowadzić z, nowy, z nowym nabytkiem. Kur, bo do sześćdziesiąt... Ja do sześćdziesiątki, do ciapka. Założyłem ten, tą konsolę do tura. I właśnie tur ma przyjechać. O, to jest chyba on. No to jest on, dobra. Jak zawsze, kurde. Na polu się nie nawrócę, nie? Tym autem. Kurde, zakopałem się tu jeszcze. O, Holender. No. Dobra, jakoś, jakoś wyciągnę to. Dobra, i jedziemy. O. On tam jedzie za mną. Tym John Deere'em. Ogólnie na lawecie ma jakąś przyczepę jeszcze. Ale przyczepa nie do mnie. Także no nie wiem. Ogólnie to rzepaki też popryskałem. Wszystkie. Czyli wiecie, no te wszystkie dwa pola. Sąsiad coś tam kupił do opryskania. Jeszcze tam yy, przyczepę sprzedał. No i nie wiem, nie? No dobra, zaraz wam pokażę rozładunek. Dobra, swoją swu, swoje autko tylko zaparkuję. Duo. Dobra, dobra, powinno się tutaj o, fajnie zmieścić. Dobra, jeszcze trochę mogę. Chyba z tyle. No, akurat. Dobra. Idziemy do ciapka. Ogólnie no, sąsiad se wszystko pochował do stodoły. Ja, jak tutaj na, na wjazdy takie są, kurde, jak na John Deere'a, to jak ja tu mam wjechać? A dobra. Mhm. Cyk. Oj, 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 oj. Widełki.
Trzeba je jakoś postawić, te widełki. O! Aha, kurde. No, widły do obornika. Aha, czekajcie, gdzie ja to mogę dać teraz? W sumie pod płot. Pod płot mogę to dać. O, zaraz płot przestawię. Trochę do tyłu może. No. I jedziemy. Po łyżkę jeszcze. Patrzaj ta. Ja, ja mam wszystko rozładowane, a przyczepa do sąsiada. Nie? Kurde no. Widzowie, patrz ta. Co to się narobiło? On to podniósł, tą czterdziestkę i zapięli, bo inaczej się nie dało zapiąć. Teraz pewnie opuści i on zjedzie, ten sąsiad. Ja. Patrzaj ta. Łe. Co tu, kurde, cała się ruszasz. No, już o, pojechał. No i dobra. Trzeba by tu trochę porządku zrobić na tym gospodarstwie. No, najpierw może tak, rotacyjną może wyciągnę. Jak na razie. <clears throat> Dobra, rotacyjną jak na razie tu można postawić. Nie wiem w ogóle, czy rotacyjną nie sprzedam tą. A kupię sobie lepszą, nową. Może. Dobra, schowam na, na pewno ten siewnik. Bo to jak na razie nam nie będzie potrzebny. No, mi jak na razie nie jest potrzebny, a sąsiad jak chce, to ma swój. E, rotacyjnej może, tam może zmniejszę rotacyjną. I wtedy by było fajnie wszystko schowane.
Mm. Nie, no kurde, nie zmieszczę tam. A to dobra, to tą rotacyjną już można zostawić tu. Zamknie się to. O, na styk. No, tu jak na razie autko stoi, bo nie mam żadnej szopy na te auto. Oj, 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 widełki żem przestawił. No, jak na razie ciapka tutaj postawię, niech będzie. Tak, co my jeszcze tutaj musimy zrobić? Na pewno tak, trzeba wziąć czterdziestkę. Do tej przyczepy nie mam nawet dostępu. Do kosa, no mam nawet, bo to się no przyczepa odsunie. Znaczy, Boże, dwukółka się odsunie i jest. Ale czterdziestką ja bym musiał tak, czterdziestką... Czterdziestką może rano, bo to nie dziś, teraz nie. Albo ty, dobra, bo to w sumie mogę zrobić nawet przed siewem. Kultywatorowanie. Aha, ogólnie sprzedałem jedno pole i kupiłem też jedne, czyli wychodzę na zero. No bo sprzedałem te duże, no na, na zero to w sumie nie, bo no... Trochę na minusie jestem, bo mam teraz mniej hektarów. Ale jak na razie na moją korzyść. Bo ja wam tutaj o włączę taką o. I patrz to. To sprzedałem te, bo miałem te, sprzedałem. A kupiłem te. Ja te kupiłem. To jest ogólnie... Trzeba zakultywatorować to. I tam najprawdopodobniej będzie jęczmień. Także... Trochę jestem z mi na minusie. Tak wam powiem. Bo nie dość, że tamte pole już było gotowe do siewu. Też było tam chyba nawiezione trochę. A nie, nawożone nie było. No ale mam mniej hektarów. No dobra, no trudno. Ja się z wami żegnam. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Nara.